Drodzy mieszkańcy miasta i gminy Skoki, po każdej zmianie władzy, zarówno na szczeblu samorządowym, parlamentarnym, czy też nawet w Parlamencie Europejskim, następuje zmiana kadr. W przestrzeni publicznej pojawia się informacja, jakoby w naszym urzędzie skockim panowało pewne poruszenie. Dziś wyjaśnię, jak to wygląda naprawdę. Ze skockiego magistratu, począwszy od początku kwietnia, odeszło sześciu pracowników. Pracownicy są w pełni zastępowalni, podam to na konkretnych przykładach, już na konkretnych stanowiskach. Kwestia związana z sekretarzem miasta i gminy Skoki jest, szanowni państwo, bardzo prosta. Tuż po objęciu mandatu burmistrza rozmawiałem kilkukrotnie z byłą panią sekretarz naszego urzędu, która zapewniała mnie wielokrotnie, że zamierza kontynuować pracę na rzecz naszej gminy, a przede wszystkim naszych mieszkańców. Z przykrością zaobserwowałem sytuację tak naprawdę w przekazie medialnym, gdzie mogłem zaobserwować wynik konkursu w sąsiednim samorządzie, w którym pani sekretarz, była pani sekretarz, wygrała ten konkurs. Po tej informacji poinformowała mnie, że zamierza opuścić nasz urząd. Sytuacja dla mnie w pewien sposób zrozumiała z uwagi na długoletnią współpracę z moim poprzednikiem, z drugiej strony nie do końca jasna, ponieważ zapewniała kilkukrotnie, że jednak chce w naszym tutaj samorządzie pozostać. No, drodzy Państwo, przyroda nie lubi próżni, zatem zdecydowałem się przyjąć do naszego urzędu panią Martę Miller na stanowisko sekretarza, o czym informowaliśmy publicznie wielokrotnie. Pani Marta Miller jest odpowiedzialna w tym samym zakresie obowiązków jak jej poprzedniczka, z tą różnicą, że dodatkowo realizuje również działalność związaną z jej wcześniejszym, wcześniejszym wykonywaniem obowiązków w ramach zlecenia, które tutaj robiła. Jak Państwo możecie zaobserwować, w wyniku tych działań kontynuacja, czy to utrzymanie zieleni, utrzymanie czystości naszego miasta, malowanie pasów, przebiega w sposób prawidłowy, a mogę zaryzykować to stwierdzenie, że nawet, nawet lepiej. Kwestię związaną z radcą prawnym w tym urzędzie, a konkretnie mówiąc z zasadnością zatrudnienia jednej osoby na etacie w zamian za kancelarię omawiałem już we wcześniejszym nagraniu, gdzie argumentowałem to rozwiązanie. Podtrzymuję swoje stanowisko, uważam, że jest to korzystne dla naszego samorządu. Jak widać, już pewne efekty zostały z tego tytułu poczynione. Między innymi złożyliśmy odwołanie odnośnie decyzji, o którym mówiłem w ostatnim nagraniu. Między innymi dzięki takiej działalności wychodzi na to, że jest to jak najbardziej słuszne rozwiązanie. Dotychczasowa kierownik referatu planowania przestrzennego zdecydowała się również złożyć do mnie pismo z prośbą o przeniesienie do wągrowieckiego magistratu. Uważając, że będzie miała bliżej do pracy, stwierdziła, że jest to dla niej rozsądne, rozsądne rozwiązanie, wobec czego nie czyniłem żadnych przeszkód, aby takie porozumienie podpisać. Biorąc pod uwagę niezwykle ważną działalność, jaką jest planowanie przestrzenne, po odejściu pani kierownik ogłosiliśmy konkurs i już od września pojawi, pojawią się nowi pracownicy w tym referacie, aby zachować pełną płynność, która dotychczas występuje. Ustawa o pracownikach samorządowych dopuszcza możliwość przeniesienia prac- pracownika z jednej jednostki samorządu terytorialnego do drugiej. Nie jest to niczym nadzwyczajnym. Podobna sytuacja miała miejsce w naszym urzędzie. Była związana z, zarówno z informatykiem, jak i e, pracownikiem do zamówień publicznych. Wkrótce po objęciu mandatu e, pojawił się u mnie na rozmowie e, sąsiad, e, burmistrz miasta i gminy Gołańcz, który zaproponował przeniesienie tych dwóch pracowników do swojej placówki. Same przepisy wskazują na to, że na takie przeniesienie wyrazić zgodę muszą trzy strony, a więc dotychczasowy pracodawca, przyszły pracodawca oraz oczywiście bezpośrednio zainteresowana osoba, a więc pracownik. Rozmawiając z panią od zamówień publicznych, doszliśmy do wniosku, że zamierza zmienić, zmienić samorząd. Podała kilka argumentów, których z uwagi na między innymi kwestie osobowe nie chciał, nie chciałbym zdradzać. Natomiast przede wszystkim tym głównym przekazem była między innymi chęć powrotu do placówki, w której pracowała w poprzednim okresie przez, przez dłuższy czas. Natomiast jeśli chodzi o sprawę związaną z informatykiem, e, sytuacja wyglądała troszeczkę inaczej. E, otóż doszło do podpisania tego porozumienia. E, pan informatyk argumentował e, te kwestie, do której się oczywiście przychyliłem. E, sam mam podobne zdanie i najprawdopodobniej postąpił, postąpiłbym podobnie, a więc chęcią rozwijania się, a mianowicie podjęciem pracy w urzędzie w Gołańczy jako samodzielny informatyk, a nie jako drugi, tak jak dotychczas. Biorąc pod uwagę aspiracje informatyka, nie widziałem żadnych przeciwwskazań do tego, aby można było takie porozumienie podpisać. Warto zwrócić również uwagę, że dotychczas w tym W tutejszym urzędzie pracowało dwóch informatyków, więc jeżeli jeden miał zmienić miejsce pracy, uważałem, że w pełni jedna osoba jest w stanie zapewnić bieżącą obsługę naszego urzędu. Kilka dni po podpisaniu tegoż porozumienia e, otrzymałem e, telefon od e, włodarza e, miasta Wągrowca z prośbą o e, przeniesienie drugiego e, informatyka, głównego informatyka właśnie do wągrowieckiego magistratu. No, mając na uwadze e, to, że kilka dni wcześniej podpisałem porozumienie przenoszące informatyka, drugiego informatyka, nie mogłem dopuścić do sytuacji, w której mógłbym wyrazić zgodę na takowe przeniesienie, dlatego że mogłoby to skomplikować bieżące funkcjonowanie urzędu. Natomiast wkrótce po takich działaniach e, okazało się, że konkurs na stanowisko głównego informatyka w urzędzie w Wągrowcu wygrał właśnie skocki główny informatyk. Wobec tego złożył wypowiedzenie, jego umowa obowiązuje do końca października, już wkrótce, aby zapewnić pełną płynność, ogłaszać będę nabór na stanowisko informatyka Urzędu w Skokach. Jest szereg rozwiązań, które nawet gdyby potencjalnie taki nabór się nie zakończył, bo sytuacje są różne, są różne możliwości, które wskazują na to, że można również takie z, taką obsługę informatyczną realizować doraźnie, czy też długofalowo zdalnie. Robi tak szereg samorządów, między innymi część gmin z powiatu poznańskiego, czy nawet tutaj w naszym powiecie wągrowieckim. Wracając jeszcze do stanowiska, do spraw zamówień publicznych, warto zaznaczyć, że od pierwszego sierpnia na tym stanowisku pracuje u nas już nowy pracownik, nowa pracownica, która w krótkim okresie czasu, kilku tygodni raptem od zatrudnienia, wykazała się niezwykłą sprawnością, między innymi wykazując błędy w, w pewnych postępowaniach przetargowych i zatrzymując wadium, które pierwotnie miało zostać zwrócone w wyniku błędnie sporządzonej oferty. Dwukrotnie, więc można powiedzieć, że to stanowisko jest w pełni zastępowalne. Jak możecie Państwo zwrócić również uwagę na naszym biuletynie informacji publicznej, częstotliwość ogłaszania zamówień publicznych znacząco wzrosła. Warto poruszyć również kwestię, która wywołuje być może najwięcej kontrowersji również u Państwa radnych naszego samorządu, a mianowicie kwestię związaną z redaktorem naczelnym Wiadomości Skockich. Drodzy Państwo, w tej sytuacji same kontrowersje budzi sama uchwała powołująca osobę, konkretną osobę na stanowisko redaktora naczelnego gminnego wydawnictwa.
Myślę, że nie popełnię wielkiego błędu, jeżeli powiem, że jest to tak naprawdę precedens na skalę kraju. Rzadko który samorząd zatrudnia redaktora, ale już abstrahując od kwestii formalnych czy legislacyjnych związanych z funkcjonowaniem takiej uchwały, która być może w najbliższym czasie zostanie uchylona przez organ nadzoru, warto zwrócić uwagę, jak wyglądały tak naprawdę kulisy i tu, drodzy Państwo, zdradzę też pewne sprawy związane z bezpośrednią z rozmową z redaktorem, z którą łączyła nas dotychczas umowa. Otóż, drodzy Państwo, dotychczasowy redaktor Wiadomości Skockich otrzymywał wynagrodzenie w kwocie dwóch i pół tysiąca złotych brutto miesięcznie za trzy elementy. Pierwszy z tych elementów polegał na redagowaniu właśnie czasopisma, które, które było wydawane raz na miesiąc. Odpowiadał również za drugi element, a mianowicie redakcję i zamieszczanie niektórych treści w gminnych social mediach oraz odpowiadał w trzeciej sprawie za redagowanie kwestii zamieszczanych na stronie W W W naszego, naszej, naszej gminy. Biorąc pod uwagę przepisy prawa, w szczególności ustawę o pracownikach samorządowych, warto zwrócić uwagę, że pan redaktor nie był pracownikiem samorządowym, a więc nie podlegał pod zapisy tejże ustawy. Kontynuując, chodzi o to, że między innymi nie był zobowiązany do ochrony danych osobowych, do ochrony danych często dość poufnych, do danych wrażliwych związanych z naszymi mieszkańcami. Często Państwo piszecie na stronę, stronę social media naszej, naszej gminy w wiadomościach prywatnych. Pan redaktor do tych treści miał dostęp. Uważam, że skoro nie jest pracownikiem samorządowym, do niektórych informacji dostępu nie powinien mieć. Co za tym idzie, zaproponowałem rozwiązanie umniejszające przedmiot umowy właśnie o tę treść, a mianowicie związaną z dostępem czy też redagowaniem treści właśnie w social mediach. Oczywistym jest, że nie można otrzymywać tożsamego wynagrodzenia za umniejszony przedmiot umowy, zatem zaproponowałem panu redaktorowi umniejszenie wartości zamówienia o dwieście złotych. Zamierzałem podpisać z nim umowę na trzy miesiące w kwocie dwa tysiące trzysta złotych. Niestety spotkałem się z odmową podpisania tej umowy, a co za tym idzie, nie ma kontynuacji wydawania Wiadomości Skockich pod redakcją wcześniej wspomnianego głównego redaktora. Umowa, o której wspomniałem, nie jest oczywiście umową o pracę. Jest to umowa pomiędzy prywatnym przedsiębiorstwem, które prowadzi redaktor, a urzędem gminy. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o wydawnictwo Wiadomości Skockich, odnosiłem się również na ten temat Podczas jednej z sesji. Zamierzam kontynuować to wydawnictwo z przerwą wakacyjną, jak to miało miejsce właśnie w tym przypadku, już pod redakcją naszych pracowników, a więc niekoniecznie zwiększając wydatkowanie środków na ten cel. Na koniec chciałbym dodać, że w najbliższym czasie nasze szeregi opuści również kierownik referatu mienia komunalnego i rolnictwa. Po wcześniejszym wygranym konkurs, konkursie w gminie sąsiedniej, w Urzędzie Miasta i Gminy Mieścisko, na stanowisku do spraw pozyskiwania środków zewnętrznych. Te informacje uzyskałem bezpośrednio od pani kierownik. Po tej rozmowie zaproponowałem pozostanie w naszym urzędzie, sugerując, że jej dotychczasowe doświadczenie, znajomość terenu jest jak najbardziej przydatna w naszym samorządzie. Zaproponowałem pozostanie. Niestety w ostatnim czasie spotkałem się z odmową i odrzuceniem tejże propozycji. Pracuję nad rozwiązaniem związanym z dalszym funkcjonowaniem tegoż referatu. Są pewne rozwiązania. Być może warto rozważyć w tym momencie bezpośredni awans wewnętrzny pracowników wykazujących się zarówno kreatywnością, jak i rzetelnością na stanowiskach zbliżonych do wcześniej, wcześniej realizowanych właśnie przez panią kierownik. Jak Państwo możecie zauważyć, sytuacja kreowana w przestrzeni publicznej jest informacją nieprawdziwą. Z przykładów, które podałem wcześniej, jednoznacznie wynika, że pracownicy odchodzą z własnej woli, do czego oczywiście mają prawo. Rozumiem te stanowisko, nie mam z tym większego problemu. Bieżące funkcjonowanie urzędu jest jak najbardziej stabilne i rzetelne. Serdecznie zapraszam Państwa do odwiedzin urzędu, gdzie możecie zweryfikować, zweryfikować te informacje. Działamy płynnie i stabilnie.